A co jeśli ci powiem, że potężny Archanioł Michał, znany ze swoich odważnych walk ze złem, ma jeszcze nieodkrytą tajną misję? Wyobraź sobie to. Boskie zadanie owiane tajemnicą, czekające na idealny moment, aby się zamanifestować. Zagłębiając się w Pisma Święte, odkrywamy szokujące odkrycia dotyczące kluczowej roli Michała w czasach ostatecznych. Ale oto prawdziwe pytanie. Jak to wpływa na twoje dzisiejsze życie? Odpowiedź jest głęboka. Oznacza to, że bierzesz udział w większej duchowej bitwie i masz moc, aby przygotować się na to, co nadejdzie. Kiedy będziemy odkrywać tę ukrytą prawdę, nie zapomnij zasubskrybować i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach na temat tego, skąd pochodzisz lub cudów, których Jezus dokonał w twoim życiu. Pamiętaj, że Jezus cię pobłogosławi i będzie z tobą w każdym wyzwaniu, przed którym staniesz. W naszej eksploracji Michała, anielskiego dowódcy, zagłębiamy się w głębokie odniesienia do Pism Świętych, które malują portret tego potężnego anioła i jego kluczową rolę w kosmicznej walce dobra ze złem. Zagadkowa tożsamość Michała została ujawniona w świętych tekstach Daniela, Judy i Objawienia. Wersety te nie tylko podkreślają jego wysoką rangę jako archanioła, ale także podkreślają jego kluczową rolę jako obrońcy Izraela, zagorzałego wojownika przeciwko szatanowi i kluczowego obrońcy w niebiańskich bitwach. Księga Daniela stanowi podstawę do zrozumienia tożsamości i misji Michała. W Księdze Daniela dziesięć trzynaście spotykamy Michała, który stanowi potężną siłę, ale książę Królestwa Perskiego stawiał mi opór przez dwadzieścia jeden dni. Wtedy Michał, jeden z głównych książąt, przyszedł mi z pomocą, ponieważ byłem tam przetrzymywany wraz z królem perskim. Ten fragment podkreśla pozycję Michała jako jednego z głównych książąt, podkreślając jego pozycję wśród najwyższych rangą istot niebiańskich. Jest nie tylko obserwatorem w walce duchowej, ale także aktywnym bojownikiem, interweniującym zarówno w sprawy narodów, jak i królestw duchowych. W dalszej części Księgi Daniela dwanaście jeden Michał jest ponownie postrzegany jako obrońca. W owym czasie powstanie Michał, wielki książę, który chroni twój lud. Werset ten nie tylko podkreśla ochronną rolę Michała nad Izraelem, ale także wskazuje na jego zaangażowanie w przyszłe wydarzenia o głębokim znaczeniu eschatologicznym. Obowiązki Michała jako obrońcy Izraela wykraczają poza kwestie duchowe. Jest głęboko powiązany z losem narodu, a co za tym idzie z realizacją boskich planów na ziemi. Judy jeden dziewięć daje wgląd w charakter Michała i intensywność duchowej walki. Lecz Archanioł Michał, gdy spierał się z diabłem i spierał się w sprawie ciała Mojżesza, nie odważył się wydać na niego pogardliwego wyroku, lecz rzekł: Niech cię Pan karze. Te wydarzenie to jest pełne tajemnic, co skłania do pytań o znaczenie ciała Mojżesza. Jednakże podkreśla autorytet, mądrość i powściągliwość Michała, który zdecydował się przywołać naganę Pana, a nie swoją własną. Fragment ten odzwierciedla odwieczną walkę z szatanem i ilustruje, że nawet najpotężniejszy anioł polega raczej na boskim autorytecie niż na mocy osobistej. W Księdze Objawienia dwanaście siedem dziewięć przedstawiono jeden z najbardziej dramatycznych opisów roli Michała. I była wojna w niebie. Michał i jego aniołowie toczyli wojnę ze smokiem. Smok i jego aniołowie stawiali opór i zrzucony został wielki smok, wąż starodawny zwany diabłem i szatanem, zwodzicielem całego świata. Tutaj Michał jest ukazany jako przywódca wojowników, organizujący niebiański zastęp przeciwko szatanowi, który jest przedstawiany jako ostateczny zwodziciel i wróg Boga. Ten kosmiczny konflikt ukazuje Michała nie jako samotnego agenta, ale jako dowódcę dowodzącego armią niebiańskich istot, co świadczy zarówno o jego autorytecie, jak i skali duchowej bitwy. Interpretacja tych fragmentów sugeruje, że misja Michała nie została jeszcze zakończona. Dzięki tym wglądom w Pisma Święte dostrzegamy, że ostateczna klęska sił zła pozostaje częścią przyszłych wydarzeń związanych z wielkim uciskiem, okresem charakteryzującym się zamieszaniem, oszustwem i ostatecznym sądem. Obecność i działania Michała w tym czasie oznaczają nie tylko obronę, ale także aktywne uczestnictwo w zaprowadzeniu niebiańskiej sprawiedliwości i porządku. W narracjach biblijnych Michał jawi się jako jedyny anioł wyraźnie nazywany archaniołem, co ucieleśnia rolę najwyższego przywództwa i boskiej hierarchii w sferze duchowej. Tytuł Archanioł sugeruje więcej niż tylko rangę. Sugeruje ciężar odpowiedzialności, jaką dźwiga Michał jako centralną postać w boskich strategiach przeciwko wrogim mocom, które chcą pokrzyżować plany Boże. Kiedy kontemplujemy te starożytne teksty, przypominamy sobie, że Michał jest zaangażowany w te kluczowe wydarzenia w sposób ciągły, a ich implikacje rezonują z boskim kalendarzem przyszłych wydarzeń. Jego działania symbolizują zarówno ochronę, jak i sąd, zachowując równowagę pomiędzy obroną ludu wybranego przez Boga, a bezpośrednią konfrontacją z siłami ciemności. Ta dwoistość czyni Michała kwintesencją przykładu odwiecznej walki, w której boscy wojownicy odgrywają kluczową rolę na przestrzeni historii ludzkości i kosmosu.
To zniuansowane zrozumienie Michała jako anielskiego dowódcy za kurtyną odsłania głębię duchowej wojny, która wykracza poza świat fizyczny, jednocześnie wyszczególniając środki, za pomocą których realizowana jest boska opieka i sprawiedliwość. Przewidywane ponowne pojawienie się Michała w krytycznych przyszłych okresach proroctw biblijnych sugeruje kontynuację tej kosmicznej narracji, w której stanowi on bastion chroniący przed złem. W miarę jak zbliża się wielki ucisk, jego przywództwo i interwencje stają się jeszcze bardziej znaczące, tworząc żywy obraz duchowej dynamiki, która ma się rozwinąć. W fascynującym gobelinie proroctw biblijnych i niebiańskich intryg postać Michała Archanioła jawi się jako potężny wojownik i wywierający wpływ. Odchodząc od zrozumienia, kim jest Michał i jego integralną rolę w walce z nadprzyrodzonymi przeciwnikami, zagłębiamy się w narrację, która przenosi go w czas, który rzuca wyzwanie samej istocie ziemskich i niebiańskich bitew. Czas ucisku przepowiedziany w księdze Daniela dwanaście jeden. Zastanówcie się przez chwilę nad głębokimi słowami proroka Daniela. I w owym czasie powstanie Michał, wielki książę, który stoi w obronie synów twojego ludu. Te słowa zwiastują nie tylko spontaniczne wydarzenie, ale nadejście epoki, ery naznaczonej kataklizmami, które zmienią duchowy krajobraz świata. Ten czas ucisku, równoznaczny z wielkim uciskiem, to coś więcej niż starożytna przepowiednia. Jest to ostrzeżenie przed bezprecedensowymi kryzysami i udrękami, przed którymi stanie ludzkość zorganizowanymi pod boskim rządem. Co oznacza dla Michała, Wielkiego Księcia, powstać? Z wojskowego punktu widzenia wstawanie oznacza przyjęcie pozycji gotowości i działania. Jest to wezwanie do broni, opanowana postawa przywódcy przepasanego i przygotowanego do manewrów defensywnych i ofensywnych. W terminologii wojny duchowej powstanie Michała reprezentuje boską interwencję w najbardziej krytycznym momencie historii ludzkości, kiedy siły ciemności i oszustwa zagrażają samemu przymierzu, które kieruje wiernością wierzących. To powstanie nie jest zwykłą postawą, jest to mobilizacja oznaczająca niebiańskie wsparcie wciągnięte do ziemskich królestw. Wyobraź sobie, niebiański dowódca przygotowuje swoje siły, gdy świat pogrąża się w chaosie, narody drżą pod wpływem oszustwa, a wyrok pojawia się niczym zbliżająca się burza. Interwencja Michała jest zgodna z Bożym harmonogramem i organizuje niebiańską strategię mającą na celu wzmocnienie ludu Bożego pośród przytłaczających przeciwności losu.
Biorąc pod uwagę jego historyczną rolę obrońcy Izraela, awans Michała to nie tylko pozycja obronna. Jest to grot kontrofensywy przeciwko rozprzestrzeniającemu się złu. Podczas gdy narody zmagają się z oszustwem i zepsuciem moralnym, obecność Michała jako obrońcy ludu Bożego symbolizuje latarnię nadziei i siły. Jego zaangażowanie w ten konflikt podkreśla trwałe zaangażowanie Boga w swoje obietnice i lud. Nie można nie doceniać powagi tego wydarzenia, ponieważ awans Michała kontekstualizuje epokę, w której dynamika duchowa i ziemska splatają się ze sobą mocniej niż kiedykolwiek. Michał może zostać wezwany do poprowadzenia duchowej obrony podobnej do biblijnych relacji, w których boska interwencja zmieniła bieg historii, czy to wyzwolenie Izraela od ciemiężycieli, czy zapewnienie zwycięstwa wbrew przeważającym przeciwnościom. Centralnym elementem tego rozdziału boskiego proroctwa jest pogłębiająca się świadomość, że czas ucisku to nie tylko okres wyzwań, ale także okres przebudzenia i udoskonalenia dla wierzących. Gdy Michał wstaje, tak samo wierni są wezwani do stawienia oporu, pobudzeni boskim wsparciem, aby przejść przez ten wir, który jest zarówno duchowy, jak i ziemski. Pewność niebiańskiego wsparcia dodaje sił, by przetrwać czasy charakteryzujące się zmianami w podstawowych wierzeniach i szerzącą się odstępstwem. To właśnie podczas tego trwania i umacniania się lud Boży ośmiela się odróżniać prawdę od oszustwa. Wielki ucisk odsieje ziarno od plew, rzucając wyzwanie jednostkom, aby potwierdziły swoją wiarę podczas poruszania się w rzeczywistości, w której prawdy ustanowione przez Boga są pod przymusem. W tej narracji powstanie Michała oznacza wyraźne wezwanie, boskie wezwanie do duchowej czujności, odporności i niezachwianego zaangażowania w wiarę. W tym okresie Michał zaangażował się nie tylko w rolę obrońcy, ale także jako architekta duchowego bastionu, wzmacniającego odkupionych przed najazdami zarówno ideologicznymi, jak i duchowymi. Podczas gdy księstwa ciemności podejmują wysiłki mające na celu zaciemnienie prawdy i wywołanie chaosu, Michał ucieleśnia niebiański bastion, który podtrzymuje sprawiedliwość, zwalcza wrogość i chroni dziedzictwo przymierza nadane ludowi Bożemu. Tak więc, gdy badamy kosmiczny teatr tego rozwijającego się boskiego dramatu, powstanie Michała w czasie ucisku jest symbolem szerszego kosmicznego dostosowania, boskiej orkiestracji, w której niebo wstawia się w obliczu ucisku. Wzywa wierzących do wzięcia udziału w narracji wykraczającej poza zwykłe przetrwanie, wzywając ich do przyjęcia swoich ról w tej duchowej sadze, która na nowo wyznacza kontury wiary, odkupienia i boskiej interwencji.
Michał stoi także, my angażując się w boską narrację, która budzi odwagę i trwałą wiarę w bitwy, które dopiero się rozegrają. W królestwach niebiańskich, gdzie kształtują się kosmiczne przeznaczenie i toczą się starożytne konflikty, w annałach biblijnych proroctw istnieje porywająca saga wyryta w annałach biblijnych proroctw Michał kontra Smok. Ta narracja, osadzona w objawieniu dwanaście siedem dziewięć, przenosi nas do niebiańskiego teatru, gdzie Archanioł Michał, przewodząc armii anielskich zastępów, walczy ze smokiem utożsamianym z szatanem i jego legionami. To kosmiczne zderzenie nie jest zwykłą alegorią, jest to ostateczne wygnanie z Królestw Niebieskich, akt mający głębokie konsekwencje zarówno dla sfery niebieskiej, jak i ziemskiej. Kiedy wyobrażamy sobie tę epicką konfrontację, odkrywamy odwieczną prawdę. Michał, Archanioł, wojownik, ucieleśnia ostateczny boski opór przeciwko złowrogim siłom. W tej walce duchowa walka, która przeplata tkankę ludzkiej egzystencji, nasila się jak nigdy dotąd. Apokalipsa dokumentuje: i była wojna w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, a smok i jego aniołowie stawiali opór. Ta bitwa nie jest przelotną bójką, ale fundamentalną zmianą, podczas której dynamika mocy niebiańskich ulega nieodwracalnej zmianie. Nie da się przecenić dramatyzmu tej sceny. Michael ze swoim promiennym obliczem i rozpostartymi świetlistymi skrzydłami rzuca się do walki z odwagą i boskim mandatem. W roli obrońcy i egzekutora woli Bożej Michał odzwierciedla moc i sprawiedliwość samego Boga. Smok natomiast reprezentuje kwintesencję buntu, wyzywające ucieleśnienie pychy i oszustwa przeciwnego boskiemu porządkowi. Sama bitwa odzwierciedla odwieczny konflikt, kosmiczną narrację o walce dobra ze złem, powracający motyw odbijający się echem w Piśmie Świętym i w całej historii ludzkości. Symbolicznie wyrzucenie smoka oznacza zmianę sejsmiczną. Jego niebiańskie wygnanie oznacza oczyszczenie czystych domen ze zepsucia, akt oczyszczenia poprzedzający ostateczne wydarzenia eschatologiczne. Smok, raz namaszczony chwałą, przez sprzeciw przemienia się w starożytnego przeciwnika, szatana. To symboliczne przejście od anioła światłości do oskarżyciela wyznacza niszczycielski łuk buntu przeciwko boskiej władzy. Stawka tej bitwy przekracza niebiańskie granice i przedostaje się do domeny ziemskiej. Smok, udaremniony i przykuty do ziemi, rozpoczyna gwałtowny, ostateczny szał.
Kierowany gniewem i desperacją, wiedząc, że jego panowanie jest zagrożone, stara się rozpętać chaos i wciągnąć ludzkość w swoje niszczycielskie plany. Oznacza początek głębokiej wojny duchowej, w której ziemska kraina staje się nowym polem bitwy, przestrzenią, w której toczą się zmagania dusz i sprawdzana jest lojalność. Triumf Michała w niebie nie tylko wypędza smoka, ale także inauguruje nową fazę tej kosmicznej walki. Jest to wyraźne wezwanie dla ludzkości, przygotowanie do wzmożonej walki duchowej. Niebiańskie zwycięstwo znajduje odzwierciedlenie na ziemi poprzez wzmożone wezwania do czujności, wiary i polegania na Bożej ochronie podczas następującego ucisku. Służy jako przypomnienie, że duchowe bitwy mogą szaleć niezauważone, ale ich wyniki odbijają się echem w świecie fizycznym, wpływając na losy i kształtując historię. W kontekście objawienia ta niebiańska opowieść zaowocowała niezliczonymi interpretacjami i refleksjami. Czy zwycięstwo Michała symbolizuje ostateczne oczyszczenie wszechświata ze zła? A może przedstawia dosłowne wydarzenie niebiańskie, zapowiadające fizyczne i duchowe wydarzenia na ziemi? Być może na głębokich poziomach jest to jedno i drugie, objawienie boskiego zamysłu ukryte w warstwach alegorii i wydarzeń historycznych, które dopiero mają nastąpić. Gdy ludzkość stoi nad przepaścią tych objawień, z niebiańskiego gobelinu wyłania się jedna prawda. Michał pozostaje latarnią boską interwencją i nadzieją. Jego rola podkreśla wieczną pewność, że pomimo wężowych podstępów przeciwnika, boska sprawiedliwość zwycięży. To zapewnienie dociera do serc wierzących, wzmacniając ich przeciwko złowrogim siłom duchowym, które wirują i obracają się w naszym świecie. Zatem epickie starcie Michała i Smoka nie jest jedynie wydarzeniem, które należy zbadać. Jest to żywa przypowieść, którą należy ucieleśnić. Wzywa nas do odważnego angażowania się w duchowe bitwy, dostosowując się do boskich celów, które wykraczają poza nasze śmiertelne zrozumienie. Jako widzowie wciągnięci w tę kosmiczną grę, wezwani do aktywnego uczestnictwa, przygotowujemy się do niezachwianej postawy, powtarzając determinację i mądrość zdobytą podczas niebiańskich triumfów. Ta rozwijająca się narracja zaprasza nas, abyśmy spojrzeli poza zasłonę, dostrzegli mistyczne cienie tańczące pomiędzy krainami, święte prawdy szeptane w starożytnych tekstach i przeżywane na zawsze. Dla Michała kontra Smoka to nie tylko opowieść o eterycznej wojnie, ale wieczne wezwanie do broni, wzywające każdą duszę do powstania, uzbrojona w wiarę i prowadzona przez boską prawdę, w miarę rozgrywania się dramatu objawienia. Rozważmy słowa z Księgi Daniela dwanaście jeden, które mówią nam o czasie wielkiej udręki, jakiej nigdy nie widziano, odkąd istnieją narody. Jednak pośród tego proroctwa ciemności wyłania się światełko nadziei.
Michał, nasz wielki książę, stoi na straży dzieci Bożych. Ten fragment zachęca nas do zbadania boskiej roli przypisanej temu niebiańskiemu wojownikowi, podkreślając nie tylko epicką bitwę w niebiosach, ale także intymną opiekę i ochronę zapewnioną każdej duszy, której imię zdobi księgę życia. Ochronna misja Michała odbija się echem w Pismach Świętych, szczególnie w objawieniu siedem trzy cztery. Wizja Jana ukazuje tutaj obraz aniołów wstrzymujących zniszczenie, aby wierni mogli zostać opieczętowani Bożą pieczęcią na czołach. Pieczęć ta oznacza boskie zachowanie, duchowy znak wyróżniający prawdziwych sług i chroniący ich w czasie prób. To właśnie w tym działaniu widzimy odzwierciedlenie niezachwianego zaangażowania Michała w jego niebiańską szarżę. Przedstawiono go jako przywódcę zastępów niebiańskich, który organizuje ich boskie zadania, aby zapewnić ocalenie wybranym przez Boga. W całej historii biblijnej motyw Boga wskrzeszającego opiekuna dla swego ludu wielokrotnie się pojawia. Czy to Mojżesz prowadzący Izraelitów przez Morze Czerwone, Dawid walczący z Goliatem, czy prorocy rzucający wyzwanie tyranom, zawsze był strażnik, przewodnik. To właśnie w tym stałym projekcie widzimy ciągłość. Michael przyjmuje na siebie rolę obrońcy w tych burzliwych czasach, prowadząc nas przez niewidzialne krainy duchowej walki. Zastanówcie się przez chwilę nad tym przedstawieniem Michała nie tylko jako wojownika, ale także jako pasterza dusz. Podobnie jak Jezus określa siebie jako dobrego pasterza, oddając swoje życie za owce, tak rola Michała wydaje się być w zawiły sposób zaprojektowana, aby chronić boski cel na ziemi. W sensie metaforycznym Michał stoi jako strażnik nad Księgą Życia, pilnując, aby osoby w niej zapisane były chronione przed siłami, które chciały pozbawić ich bezpieczeństwa. Jak to musi być, gdy toczą się niewidzialne bitwy o każdą wyszeptaną modlitwę, o każdy akt wiary dokonany w miłości, o każdy krok na wąskiej ścieżce. Księga Apokalipsy ukazuje nam przebłyski tej walki. Aniołów walczących z chaotycznymi morzami i burzami, powstrzymujących wiatry do czasu, aż wierni będą mogli zostać zapieczętowani i zbawieni. Na tym obrazie widzimy bezpośrednie zaangażowanie Michała w koordynowanie tych niebiańskich wysiłków, zarządzanie siłami anielskimi w sposób, w jaki mógł to zrobić tylko Archanioł. Boski plan jest zawsze szczegółowy i przemyślany. Tak jak Michał bronił ciała Mojżesza przed uściskiem szatana, jak zapisano w liście Judy jeden dziewięć, tak teraz stoi, chroniąc ducha każdego wierzącego.
Niezłomność Michała i boski obowiązek zapewniają nie tylko ochronę, ale także przypomnienie, że nie jesteśmy sami. Nawet w czasach, gdy cienie zdają się pojawiać ze wszystkich stron, wierni nigdy nie popadają w beznadziejność, ponieważ chronią ich siły, których nie widzą, ale którym mogą zaufać. Zastanówmy się także, jak ta relacja pomiędzy Michałem a wybranymi rozciąga się na nasze współczesne życie. Podczas gdy siły anielskie walczą z duchowymi przeciwnikami, wierzących zachęca się do założenia własnej zbroi wiary. List do Efezjan sześć, dziesięć, osiemnaście opisuje naszą duchową broń. Prawdę, sprawiedliwość, pokój, wiarę, zbawienie i Słowo Boże. Dzięki temu jednoczymy się z siłami niebiańskimi dowodzonymi przez Michała, uczestniczącymi w tej wielkiej narracji. Inspiruje jedność między tym, co widzialne i niewidzialne, ziemskie i niebiańskie. Opieka Michaela nad naszym przetrwaniem nie jest przedsięwzięciem biernym. Wzywa nas do aktywnego zaangażowania, karmiąc naszą wiarę, pielęgnując ducha i wzmacniając naszą nadzieję. Nasza rola polega na współpracy z boskością i dokonywaniu wyborów zgodnych z dziełem Królestwa, którego Michał i jego zastępy bronią z wigorem i lojalnością. W tych niebiańskich ramach inspiruje nas, abyśmy byli odporni, napędzani nie strachem przed końcem, ale oczekiwaniem na nowy początek, który zwiastuje zwycięstwo Michała. Jego ochrona zapewnia, że ci, których imiona są zapisane w tysiąc dziewięćset Księdze Życia, pozostaną niewzruszeni, a każda dusza będzie świadectwem łaski Bożej, objawionej przez anielską opiekę. W miarę jak rozwija się nasza podróż przez Księgę Objawienia i Pisma Prorocze, pamiętamy, że wśród opowieści o bitwach i bestiach misternie tkane są nici boskiej ochrony. Rola Michała jako obrońcy świętych podnosi tę niebiańską narrację, zapewniając nas, że w Bożym planie jesteśmy pielęgnowani i chronieni, przygotowani, aby powstać i stawić czoła wyzwaniom, bezpiecznie zapieczętowani w boskim celu. Zbliżając się do odsłonięcia tajemnic otaczających ostatnią trąbę, znajdujemy się w sferze, w której zbiegają się to, co fizyczne i metafizyczne, w miejscu, w którym boskie wypowiedzi rozbrzmiewają echem w korytarzach czasu. Można spekulować na temat monumentalnej roli, jaką Archanioł Michał odgrywa podczas tej ostatecznej kosmicznej symfonii. Kiedy zagłębiamy się w pierwsze Tesaloniczan cztery szesnaście, Pismo Święte wyjaśnia wydarzenie, kiedy niebiosa rozbrzmiewają głosem Archanioła i trąbą Bożą, sygnalizując powrót Pana, zmartwychwstanie umarłych i zachwyt żyjących wiernych. Rozważ to przez chwilę.
Moc, jaką skrywa ten werset. Głos Archanioła, który potencjalnie może być nikim innym jak głosem Michała, jest jak uwertura do boskiego oratorium, wzywającego wiernych z prochu ziemi. Pogląd, że głos Michała może towarzyszyć trąbie Bożej, sugeruje coś więcej niż tylko niebiański chór. Zaleca połączenie wojownika czujności i zwiastującej radości, ogłaszającej zwycięstwo nad śmiercią i grobem. Lustrzana powierzchnia wieczności odzwierciedla tutaj rolę Michała nie tylko jako uczestnika, ale być może także jako niebiańskiego marszałka organizującego zmartwychwstanie, wielki powrót życia ze snu śmierci. W całym Piśmie Świętym Michał był przedstawiany jako niezłomny obrońca ludu Bożego i niebiański książę stojący na straży. Tutaj, w kontekście zmartwychwstania, może przyjąć rolę boskiego strażnika, nadzorującego przebudzenie tych, którzy zasnęli w wierze i prawości. Stojąc na straży powstającego Kościoła, Michał ponownie przyjmuje swój starożytny płaszcz obrońcy, stając na straży dusz odradzających się do życia wiecznego. Jego obecność zapewnia Kościołowi bezpieczne przejście przez ten przemieniający moment od śmiertelności, która wiąże nas z naszym chwalebnym przeznaczeniem z Bogiem. Nie należy lekceważyć symboliki trąby Bożej. W całym Piśmie Świętym trąby ogłaszają ważne kamienie milowe w interakcji bosko-ludzkiej, od upadku murów Jerycha po ogłoszenie lat jubileuszowych. W tym kontekście dźwięk trąbki to znacznie więcej niż klarowne wołanie. Jest to proklamacja wyzwolenia od śmierci, radosne ogłoszenie, które odzwierciedla ostateczne wypełnienie wszystkich obietnic, triumf nad grzechem i śmiertelnością. Wielu uczonych i teologów zastanawiało się nad związkiem pomiędzy dźwiękiem trąby a jednolitym głosem niebiańskiej obecności Chrystusa, co oznacza połączenie czasu ziemskiego z wiecznością Bożą. Należy także rozważyć szersze implikacje tego kosmicznego wydarzenia. Zmartwychwstanie to nie tylko wielkie zjednoczenie, to zapoczątkowanie ostatecznego zwycięstwa nad odwiecznym przeciwnikiem, samą śmiercią. W tej symfonii zbawienia Michał ma prawdopodobnie za zadanie zgromadzić siły duchowe niezbędne do ochrony i prowadzenia ludzkości przez jej wejście do boskiego królestwa. Pośród tego zwycięstwa kryje się otrzeźwiające wezwanie skierowane do wszystkich wierzących. Kiedy czekamy na wezwanie tej trąby, ta refleksja namawia nas, abyśmy prowadzili życie zgodne z jego naukami, ucieleśniając wiarę, która tchnie życie w nasze oczekiwanie. Tutaj leży pilność. Czy jesteśmy gotowi stanąć u boku Michała jako naszego obrońcy, podobnego do tych, których osłaniał podczas proroctw Daniela? Czy sprzymierzamy się z Kościołem triumfującym, gotowym na zmartwychwstanie i ostateczne zwycięstwo nad śmiercią?
To wezwanie do introspekcji i gotowości, niezachwiana podróż w stronę życia, które potwierdzi nasze miejsce wśród tych, których Michael będzie bronił. Zbliżanie się ostatniej trąby przypomina nam o naszych dzisiejszych boskich obowiązkach. Czerpiąc z tych objawień, nasza podróż trwa dalej z sercami nauczonymi odwagi i umysłami otwartymi na prawdziwe wezwanie Michała i zastępów niebieskich. Gotowość jest naszą tarczą, wiara naszym mieczem, a obietnica życia wiecznego wizjonerską koroną, która czeka na tych, których Michał wstanie, aby stanąć u boku tego wiecznego poranka. Rozważając naszą rolę w tym boskim dramacie, przywiązujemy nasze dusze do czujności i wierności, zawsze gotowych odpowiedzieć na wezwanie ostatecznej trąby.